Konnichiwa.
Konnichiwa!
<laughs>
Po przygodach ze słonikami z poprzedniego odcinka dojechaliśmy do nowego hotelu. Dają nam balkon, znaczy pokój z balkonem na 13 piętrze i musimy podpisać lojalkę, żeby nam pozwolili otworzyć ten balkon. Nie można otwierać balkonu bez podpisania czegoś. To ciekawe. Wow, jaka restauracja fajna. Przepięknie. Tutaj też możemy przyjść zjeść, ale chyba wolimy sobie pójść na street food. Uuu, ładnie. Ojejku, jak ładnie. Wow, Joe. So cool. We're definitely booking this hotel for our last night. Wow. I też tutaj są, <clears throat> można patrzeć, jak ktoś, nie wiem, robi kupę. <laughs> Trzeba to zasłonić. Mieliśmy mieć taki hotel na nasz ślub w Portugalii, ale mieliśmy tam rodziny, że brat z siostrą miał spać i nie mieli tych żaluzji, więc bez sensu. Pięknie. Okej, pierwszy raz się spotykam w hotelu, że oprócz przysmaków zostawili też kondomy. Joey w pokoju już kombinuje, bo chce polecieć dronem. I takie widoczki. Mamy basen na 6. piętrze.
Super. Ale raczej nie skorzystamy, bo tylko na jedną noc. Ask what time they close. Oh, 10.
10. 10, gym close 11.
Ekstra.
But open the same time.
Nasz ostatni dzień na tą chwilę w Bangkoku. Zaczęło padać, ale idziemy sobie na masaż. Mamy parasole. Idziemy na masaż i na kolację. Że takie tutaj wieczorne klimaty. Ten massage. Oil massage. 1 hour 300. Let's go. Looks good, right? Yeah, let's do it. Massage. Hello. Oil? Thank you. Ale się zrelaksowaliśmy. Leżeliśmy na podłodze, czyli tak jak lubię, uwielbiam na podłodze masaże. Moje włosy to masakra. Wychodzimy, lecimy dalej, strasznie pada.
Tak jak wam mówiłam, trawka jest tutaj legalna. Co chwilę są sklepy. Pytaliśmy naszego przewodnika. Mówi, że od 2 lat jest legalne, ale że zalegalizowali dla turystów bardziej niż dla Tajlandczyków. Okay. It's so uninviting to keep going.
Let's stay then.
Yeah, let's stay. Dobra, jednak zawracamy, bo po prostu takie było przejście, a tutaj są fajne siedzenia i knajpka wygląda na fajną. Co prawda japońska, ale zjemy tu.
Hello.
Hello, are you open? Musieliśmy zdjąć buty. Patrzcie, ile mam siniaków, to od tych wszystkich masaży. <laughs> I patrzymy na jedzonko.
Konnichiwa.
Konnichiwa!
<laughs>
<laughs>
The
Przystaweczki. Delicious.
That's tuna.
That's tuna, it's amazing. Przepyszne sushi. A stolik obok nas po prostu totalnie imprezuje. Mają jakieś urodziny. Wzięliśmy też sake. Zabieramy się za płacenie i po kilku dniach się zorientowaliśmy, że każdy banknot ma króla. Wow. Poszliśmy do kolejnego miejsca na deser, zamówiliśmy kokosa. I ja też zamówiłam ryż z mango, taki słodki, jest przepyszny, zaraz wam pokażę. Nice. Nasz deser. Sfermentowany ryż, który jest bardzo taki złączony jakby, żeby łatwo się go nabierało. Na to jakieś orzeszki, boże, mango, sorry, jestem zmęczona, jest prawie 23. I też napiliśmy się sake. <laughs> W każdym razie deserek ekstra. Kolejny poranek. Słuchajcie, śniadanie mistrzów. Ten hotel, wow, co za hotel. Mamy jeszcze jedną noc w Bangkoku. Wynajmujemy ten hotel. Bardzo dobry, bardzo.
A nie chce mi się nawet Wam pokazywać. Natomiast jest kilka stanowisk i można sam... Nawet jest chleb bezglutenowy, jest super. Zamówiłam sobie właśnie omlet. Ekstra, ekstra śniadania ma ten hotel, polecam. Hej, hej! Wybacz mi, że przerywam ten odcinek, ale chciałam Cię tylko poinformować, że oprócz naszego e-booka, którego napisałyśmy z Anią de Amerykanką, filmowy Nowy Jork, który zbiera cudowne opinie, za które jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczne. Jest to doskonały przewodnik, żeby wybrać się do Nowego Jorku. Możesz pozwiedzać Nowy Jork śladami filmów. Są przepiękne zdjęcia, polecane restauracje, tipy, rady, mnóstwo ciekawostek, historia, wszystko, wszystko w jednym e-booku. Chciałam też Wam dać znać, że dostępny już jest e-book Nie jesteś sam. Historie ludzi z depresją, który napisałam w oparciu o wywiady z osobami, które przeszły przez depresję. Zapraszam na stronę polkawameryce.com, żeby zapoznać się z tą ofertą. Dobra, wracamy do odcinka. Sorry. Już w furce elegancko zabierają nas na lotnisko. Wszystkie transfery nam ta firma załatwiła wczasy w Azji. Także idealnie, bo już niczym nie trzeba się przejmować. I załatwili nam też wizy, bo teraz lecimy do Kambodży. Ale wiele motocyklów przejeżdża. Nie wiem, czy widać. Hey, Joey.
Hey.
Did you like Thailand?
Yes, Thailand was amazing.
Are you excited about Cambodia?
Yeah. It's gonna be a wild experience.
Uh-huh. Powiedzieli nam taka ciekawostka, żeby nie jeść z tej firmy właśnie. Powiedzieli nam, żeby nie jeść jedzenia ulicznego w Kambodży, że w Tajlandii mają większe pojęcie sanitarne i higiena i w ogóle jakby biologia, chemia, bardziej mają tutaj to ogarnięte, bo bardzo słaba jest ponoć edukacja w Kambodży i że tam takich podstawowych informacji jakby nie mają i nie przestrzegają podstawowych zasad, także taka ciekawostka. No to w drogę, następny przystanek Siem Reap, Kambodża. Jesteśmy już na lotnisku, a tu takie rzeczy. O, sticky rice, mango sticky rice! Let's take it! Kokosy 160, a w mieście po 20, w knajpie było po 70. No ale to nie to samo co 160 na lotnisku.
เที่ยวบินนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ
Dolecieliśmy do Siem Reap, czekam na nasze bagaże. Mieliśmy VIP-owskie traktowanie nas, to znaczy wzięto od nas paszporty, z moim nazwiskiem stał facet z karteczką i teraz wbijają nam wizę poza kolejką. Także ekstra i właśnie wszystko dzięki tej firmie, którą wynajęłam na zaplanowanie nam tego wyjazdu. I czekamy też, zabiorą nas do hotelu. Mamy autko wynajęte przez tą firmę. O niczym nie musiałam myśleć po prostu. Zapłaciłam, wynajęłam i z głowy.
Everyone can work, everyone can have life, and the economy grow is good. Like it's acceptable. So that's why people, even we are not happy, we don't want to fight anymore. So we don't come to the street and demonstrate.
Dojechaliśmy do hotelu. Golden Temple się nazywa. Wejście póki co miazga, zarąbiste. Takim wejściem weszliśmy. Basen był jednym z powodów, dla których wybrałam to miejsce. Jest bosko. No czyż to nie jest boski hotel? Na razie tylko z zewnątrz, zaraz zobaczymy, jak pokój. Doszliśmy, zaprowadziła nas pani do pokoju. Oto jak wygląda. Dostaliśmy mały upgrade, bo mamy widok na basen. Taka łazienka, hello. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Słuchajcie, ale historii się nasłuchaliśmy od naszego przewodnika już w aucie. Zobaczcie. Ale chill będzie, tu naszą restaurację widać, zaraz tam idziemy. Właściwie nie, wiecie co najpierw sobie wynajęliśmy? Boże. Prosto z lotniska. Wiecie co wynajęliśmy sobie najpierw? Wynajęliśmy sobie masaż. 1,5 godzinny będziemy mieli zaraz masaż, a po masażu idziemy na kolację z tańcami klasycznymi wietnamskimi. Także spodziewam się super wrażeń. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, mianowicie Tutaj jest coś na kształt autokracji, to znaczy jest premier, który był premierem przez tam 40 parę lat i fatalnie się działo w kraju, bo jest też król, ale król jest tylko taki, wiecie, na pokaz. Monarchia konstytucyjna. I wyobraźcie sobie, że ten premier na przykład fałszował wybory. W jednych wyborach tylko on startował i było 100% głosów na niego, bo swojego przeciwnika, który miał większe poparcie, wsadził do więzienia pod jakimś pretekstem. Rozumiecie? To jest taka w cudzysłowiu konstytucja. I wiecie, kto teraz po tym, jak on był 40 parę lat premierem, kto teraz został premierem? Jego syn. Rok temu został premierem. Masakra. Jeszcze z takich ciekawostek to to, że Siem Reap kiedyś było stolicą, już nie jest. I nie można budować powyżej 5. piętra, ponieważ jesteśmy niedaleko świątyni Angkor Wat, którą Wam też oczywiście pokażę. A niekoniecznie w tym odcinku, nie sądzę. Dlatego właśnie nie można budować, bo nic nie może być wyższego niż ta świątynia. I też jak przyjeżdżaliśmy, to widać tą biedę i że ten kraj się jeszcze rozwija, bo tak naprawdę dopiero od 20 paru lat się zaczęli normalnie rozwijać, ponieważ był tutaj Pol Pot, to pewnie kojarzycie z lekcji historii, mordował inteligencję, w ogóle mordował ludzi, zwłaszcza też na przykład o jasnej karnacji mordował ludzi, inteligencję właśnie, zamordował 25% populacji. Później po tym, jak jego zamordowano, czy tam jego najpierw go schwytano i niby twierdzi się, że go zatruto w więzieniu, natomiast wybuchła wojna domowa, która też parę lat trwała, także ten kraj przez bardzo dużo turbulencji przeszedł. W międzyczasie też opowiadał nam przewodnik o tym, że Angelina Jolie jest bardzo tutaj uwielbiana, że kupiła sobie tutaj piękny dom, ma ziemię, niszczyli lasy wokół jej domu, przez co niszczyli, ścinali te drzewa, co też jest złe dla środowiska, więc co zrobiła Angelina Jolie? Wykupiła cały las i przestano tam cokolwiek wycinać. No po prostu mega. I powiedziała Angelina Jolie ponoć w jakimś wywiadzie ostatnio, teraz będzie chciała przechodzić na emeryturę i będzie chciała tutaj zamieszkać, także tutaj przyjedzie, żeby tu zamieszkać. Także taka ciekawostka. Dobra, zbieram się, bo zaraz mamy, za 20 minut mamy masaż, także zaczynamy ten pobyt po prostu od zajebistych wrażeń. Telefon dzwoni, spadam.
And lavender.
Jasmine as well.
Jasmine?
Jasmine's my favorite.
Co za masaż, słuchajcie. Wow!
Wszędzie, gdzie podróżuję, chodzę na masaż. Uwielbiam masaże. I jeden z najlepszych masażów w moim życiu był na Kostaryce. Mam wideo z tego wyjazdu, to był nasz miesiąc miodowy. Tam miałam masaż w środku dżungli pod taką wiatą jakby i słyszałam szum wody, strumyka obok i te wszystkie ptaki i te małpy, które W każdym razie to też był jeden z fajniejszych masaży, jakie miałam. Za mną tutaj basen. To też był jeden z fajniejszych masaży, jakie w życiu miałam. Natomiast dwie dziwne rzeczy. Jedna dziwna rzecz, ale fajna, druga taka dziwna i chyba nie fajna. To powiem Wam o tej fajnej. Masaż głowy, bla, bla, bla i dała mi taką maseczkę, to znaczy długie płaty bardzo zimnego, mokrego ogórka. I nie tylko tak jak zazwyczaj, nie wiem, gdzieś się daje tutaj na przykład na oczy, nie, tylko takie długie płaty. Tu, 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 wszędzie, na całej twarzy po prostu. Czułam cały czas ogórka. I on był jakby z lodówki, taki zimny bardzo. Ale co było dziwne i chyba niefajne, i taka byłam lekko w szoku, bo to w pierwszych 5 minutach masażu się wydarzyło. Masażystka wycisnęła mi 2 pryszcze na plecach. I zostawię to może bez komentarza. Dobra, szybko muszę sobie ogarnąć się i lecimy. Bye!
Super ten hotel, do którego nas przywieźli na kolację i na tańce. Okay, thank you. Dojechaliśmy. Słuchajcie, drinki za 3 dolary, mojito za 5. Ja pierdziel, ale ceny. Restauracja pięciogwiazdkowa.
Wine.
Wine. Great, thank you. Jedzenie bardzo dobre. To wam opowiedziałam.
It's not our tour guide, right?
Joey się pyta, czy to jeden z nich to nasz przewodnik. Ha, ha, ha. <laughs> Wow. <laughs> To, co trzymają mężczyźni, to pułapka na duże ryby, a to, co trzymają kobiety, to pułapka na małe ryby. I taniec pochodzi z rejonu nad rzeką, która ma ponoć najczystszą rzekę i ryby w niej żyją i tam łowi się ryby. Najczystsza słodka woda na świecie ponoć.
The man carry
I na deser owoce. Okej, tańce tańcami, ale musimy się zbierać, bo jutro, słuchajcie, musimy wstać o 4 rano, bo jedziemy zobaczyć świątynię Angkor Wat o wschodzie słońca i mamy drona, także spodziewam się naprawdę mega ujęć, ale to już w następnym vlogu. Dziękuję Wam bardzo za zobaczenie kolejnego vloga z serii Polka w Azji i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa! Będziemy się teraz wspinać po takich schodach, chyba na czworaka. Yeah. Potwierdzam, żaby są dobre.